Były szef M S W I A zabiera głos. Słowa nie spodobają się Niedzielskiemu. Były minister zdrowia Adam Niedzielski padł ofiarą fizycznego ataku na ulicy w Siedlcach. Incydent wywołał szeroką dyskusję na temat bezpieczeństwa polityków i zasad przyznawania ochrony. W rozmowie z Faktem sprawę skomentował mecenas Janusz Kaczmarek, były szef M S W I A i prokurator krajowy, który odniósł się do przepisów regulujących ochronę członków rządu. Do zdarzenia doszło w środę, dwudziestego siódmego sierpnia, gdy Niedzielski wychodził z restauracji w centrum Siedlec. Dwóch mężczyzn zaatakowało byłego ministra, po czym uciekło z miejsca zdarzenia. Niedzielski trafił do szpitala. Jak poinformowała w czwartek M A U A S P Barbara Jastrzębska z siedleckiej policji, funkcjonariusze błyskawicznie podjęli działania. Natychmiast po otrzymaniu informacji o zdarzeniu rozpoczęto ustalanie sprawców. Zabezpieczono zapis monitoringu, ustalono tożsamość osób biorących udział w zajściu i przesłuchano osobę, która utrzymywała z nimi stały kontakt. Zatrzymanie obu mężczyzn było kwestią krótkiego czasu, relacjonowała Jastrzębska. Niedzielski wydał oświadczenie. Głos zabrał były szef M S W I A. W wydanym oświadczeniu Adam Niedzielski podkreślił, że atak jest skutkiem tolerowania mowy nienawiści oraz odebrania mu ochrony przez ministra spraw wewnętrznych i administracji Marcina Kierwińskiego. Mam nadzieję, że ta sytuacja wywoła refleksję u wszystkich stron sceny politycznej, że jesteśmy już na równi pochyłej. Pasywność skaże nas tylko na dalszą eskalację, napisał Niedzielski. Resort M S W I A odpowiedział, że ochrona przysługiwała Niedzielskiemu do końca grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a były minister nie wystąpił o jej przedłużenie, wbrew narracji przedstawionej w oświadczeniu. Do sprawy odniósł się w rozmowie z Faktem mecenas Janusz Kaczmarek. Należy przede wszystkim zauważyć, że ochrona z mocy ustawy przysługuje tylko szefom M S Z, M O N i M S W I A, a także prezydentowi, premierowi oraz marszałkom Sejmu i Senatu. W pozostałych przypadkach decyzję o przyznaniu ochrony podejmuje szef M S W I A, wyjaśnił były minister. Podkreślił, że z urzędu ochrony się nie przydziela. Tak to nie działa. Szef M S W I A każdorazowo ocenia wniosek i przychyla się do niego, jeśli istnieje realne zagrożenie, tłumaczy Kaczmarek.
Prawnik zaznaczył, że ochrona nie może być przyznawana bezterminowo. Przepisy są jasne. Skromne jest grono polityków, którym ochrona przysługuje z urzędu. Ludzi by nie starczyło, gdyby trzeba było inaczej działać, stwierdza. Dodaje, że za jego czasów w ministerstwie ochronę przyznawano również osobom spoza rządu, ale tylko w przypadkach realnego zagrożenia. Były osoby ochraniane, które nie zajmowały stanowisk w rządzie, ale były czynnymi politykami. Wówczas istniało realne zagrożenie dla ich bezpieczeństwa, dlatego podejmowałem takie decyzje, podsumował Kaczmarek.